Dwa lata temu razem z moją dziewczyną postanowiłem pojechać na urbex do opuszczonej restauracji. Niestety nie zwiedziliśmy zbyt dużo, bo przestraszyły nas dziwne dźwięki ze środka tego miejsca. Dzisiaj postanowiłem pojechać w to miejsce po raz drugi, lecz jest ze mną mój wujek.
Witam wszystkich.
My już ruszamy, za nami taka dosyć specyficzna droga, bo w to miejsce idzie się lasem, po prostu lasem. Wujek już tam z przodu, ja już go gonię i za chwilę naszym oczom ujrzy się ten oto budynek. Miejsce, które dzisiaj będziemy zwiedzać, jest całkowicie opuszczone od dwa tysiące dziewiętnastego roku. W swoich latach świetności był to wielki ośrodek wypoczynkowy, a jednym z jego obiektów była restauracja, która jest naszym głównym celem. Jak się okazuje, w tych czasach miejsce to wcale nie jest takie proste do zwiedzenia. Często kręcą się tutaj bezdomni, którzy nie są zbytnio szczęśliwi, jak ktoś to miejsce odwiedza, bo traktują tak swój własny dom, a dodatkowo można też czasem tutaj spotkać ochronę, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj żadna z tych sytuacji nam się nie przydarzy. No niestety muszę wam zaspoilerować, że kogoś spotkaliśmy, a dodatkowo w jednym z pomieszczeń zobaczyliśmy też to. Czy to jest trumna, widzowie? Co to jest? Oglądajcie odcinek od początku do końca, a na pewno nie pożałujecie. Jeśli dobijecie pod tym odcinkiem trzy tysiące łapek w górę, to kolejnego urbexa zrobimy w środku nocy, gdzie będzie jeszcze straszniej. Tutaj szybko wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów z naszego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym, wystarczy, żebyś nas subskrybował. Wow, trochę głęboka ta dziura. Wolałbym tam nie wpaść. Miejsce to na samym początku swojego działania było naprawdę niesamowitym miejscem. Dużo ludzi tu przychodziło, interes kwitnął. Z dnia na dzień się cały czas rozwijało. Niestety z każdymi kolejnymi latami było już coraz gorzej. Czy to zmieniali się właściciele, czy po prostu konkurencja też coraz bardziej się rozwijała, przez co doszło do upadku tego pięknego to miejsca i dzisiaj jest tylko, jak widzicie, taka oto ruina. Na terenie tego ośrodka znajdują się jeszcze tajemnicze domki wczasowe, które też są opuszczone i postaramy się je odnaleźć w dalszej części. No to co, ruszamy! Oj, tutaj troszkę trzeba się powspinać, ale rozpoczynamy naszą przygodę od góry, a na koniec zajmiemy się piwnicą.
Balustrady jeszcze z boku, których już nie ma.
Tak, tu były jakieś balustrady.
Tu było takie jakby oczko wodne.
Fontanna nawet nie wiem, czy nie była, nie?
Tak, tak, tak. Tutaj na środku widzisz chyba. To coś tutaj widzisz? Tak jak widziałem na starych zdjęciach.
Jest, jest, no. Okej, widzowie, tutaj mamy dosyć straszne graffiti, ale jest też jakieś dziwne coś. Czy to jest jakiś obraz? Poczekajcie.
Może kawałek jakiegoś stołu kiedyś tu może tu był.
Albo stół jakiś, no. <laughs> Tutaj też już nic nie zostało, wszystko jest w dosyć słabym stanie. Ogólnie to jest też ciekawa informacja od miejscowych, no i sam wujek to potwierdza, który też jest z okolic. Możesz powiedzieć, co tutaj się działo.
No prawdopodobnie tutaj kiedyś kogoś też zabili, a na pierwszym piętrze prawdopodobnie paliło się kiedyś.
Uuu. Okej. Ogień taki był, tak? I ruszamy w ciemniejsze miejsca, odpalaj latarkę, wujek, i zobaczymy, czy coś nas tutaj czeka.
No, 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 coś w tym stylu.
Puściłem go jako pierwszego, <laughs> jak coś to jego ktoś weźmie. <laughs> Ale powiem ci, że nie jest tu za ciekawie.
Chodźmy tu.
O kurde, patrzcie to, widzowie, co tu się dzieje.
Czekaj, albo to było tu?
Wow, a coś tu leży. Poczekaj, patrz tu.
Widzisz to?
No to jak nic, był jakiś pożar.
Widzisz?
Jest grubo. Patrzcie to, widzowie. Rozwalony wózek. Ej, to jest akurat mocno przerażające. Sami spójrzcie, jak to wszystko tu wygląda.
Z każdą kolejną chwilą czuliśmy coraz to większe przerażenie, a najgorsze tak naprawdę dopiero było przed nami.
A tu jest co?
Co tam mamy?
Też kibelek.
Aha, jakieś kibelki. To pokażemy wam dokładnie, jak możesz poświecić tutaj. O kurde, ale jak to wygląda w ogóle. Tu jakieś czerwone napisy. Jest grubo, nie?
No tu się paliło, widzisz, tu mi się pomyliło, że na pierwszym piętrze.
Okej. Zobaczmy, widzowie. To jest środek jakiejś recepcji strasznej. I oby tam nikogo nie było, nie?
To ja tam pójdę pierwszy, jak chcesz.
Chcesz iść pierwszy? Dobra, ruszaj.
A ty za mną.
<laughs> O kurde, widzowie, patrzcie, co tu się odwala, nie? Dobra, tu chyba czysto.
No powiedzmy.
Idziemy dalej. Ogólnie nie byłoby to takie straszne, gdyby nie te wszystkie historie. No i sama sprawa z tym, że ktoś tu kiedyś umarł. Patrzcie, jak to się wszystko prezentuje.
Co jakiś czas słyszeliśmy jakieś dziwne dźwięki, jakby ktoś się przemieszczał, ale początkowo myśleliśmy, że to po prostu kapie woda czy coś w tym stylu. Jednak się myliliśmy. Oglądajcie do końca, to się przekonacie.
Znaleźliśmy kolejne pomieszczenie i ktoś tu ewidentnie był. Zwróćcie uwagę, jest jakaś pościel, chyba... O, nawet jeszcze jakieś rzeczy różne. Nie mam pojęcia, co to jest, ale zobaczcie, dużo takich pokrywek jakichś różnych. No ewidentnie jeszcze niedawno ktoś tu był. Okej, widzowie, teraz znaleźliśmy bardzo ciekawy pokój. Chodź, chodź za mną. Pokażemy wam, jak to wygląda. Zobaczcie, po pierwsze jakieś buty. Zwróćcie uwagę, mamy tu dużo ubrań. Ewidentnie ktoś tu zamieszkuje. Na szczęście nie natrafiliśmy teraz na tego pana. Oczywiście nie chcemy mu przeszkadzać, ale chcemy dobrze wam wszystko pokazać. W ogóle lista dań. To są chyba jeszcze dania z tej restauracji, myślisz, nie?
Być może.
Bardzo możliwe. Yy, jakie tutaj były serwowane dania i wszystkie te kartki, zwróćcie uwagę. Mam wrażenie, że nie jesteśmy tutaj sami. Yy, no słyszymy co chwilę jakieś dziwne dźwięki. Z jednej strony może to być kapanie wody lub coś w tym stylu, ale nigdy nie wiadomo. Mam nadzieję, że nikt nieznajomy tutaj nas nie obserwuje, bo to nie byłoby na pewno przyjemne. Obcym wstęp wzbroniony, dobra, <laughs> ciekawie. Tu co mamy?
Szatnia damska.
Szatnia damska tu była, spoko. Kolejne jakieś ubrania, coraz bardziej zaczyna mi się to nie podobać. Serio, ja mam wrażenie, że ktoś tu zamieszkuje. Ja najbardziej w takich urbexach, widzowie, zawsze boję się tego, że ktoś zaczai się za jakąś ścianką i kurde będzie chciał nas atakować, nigdy nie wiecie.
Tu.
O, tu co się stało? O Jezu, no tu to pożar był mocny.
Też się musiało coś palić.
Całe to miejsce, widzowie, ma dosyć mroczny klimat. Dobrze, że tutaj nie jestem sam, bo samemu na pewno bym tu nie wbił i w sumie dobrze, że nie jesteśmy tutaj w nocy. A więc takie podstawowe piętro mamy już całe za nami. Teraz idziemy na górę, później dół i później jeszcze te domki letniskowe. Mordeczki, zwróćcie uwagę, za mną wszędzie tutaj praktycznie okna są no, zaklejone, żeby nie dało się wchodzić. Oczywiście dalej da się wejść innymi wejściami, aczkolwiek czy to z tej strony, czy z tamtej, tam też możesz pokazać. Wszędzie te okna są praktycznie zaklejone. Wcześniej tego nie było, tak z dwa lata temu. Albo po prostu bezdomni to sobie zasłonili, żeby ktoś im nie wbijał, albo no ktoś inny się tym zajął. No to wbijamy teraz na schody. Trochę się boję, że one się rozwalą, bo jak widzicie są w bardzo słabym stanie. Nigdy też sami tego nie róbcie. Pamiętajcie też, bez zgody rodziców nie ma co, bo to są niebezpieczne miejsca. Raz, że można kogoś spotkać, A dwa, że to wszystko może się zawalić. Dasz radę tutaj tak trochę bardziej pokazać ten oto moment?
Zejdę trochę.
Jak możesz, to spróbuj zejść, tylko uważaj, żebyś się nie wywalił.
No.
Patrzcie widzowie, jak to wygląda, na jakiej to jest konstrukcji, to jest naprawdę niebezpieczne, więc nie róbcie tego sami. Dobra, próbuję tu wbić, oby to się nie rozwaliło.
No czekaj, to ja muszę tyłem chyba teraz iść.
No, uważaj, nie wywróć się.
Pamiętajcie, że najmocniejsze rzeczy dopiero przed nami, więc oglądajcie do końca, żeby tego nie przegapić.
Kolejne straszne miejsce, tym razem ja ruszam jako pierwszy, trzeba się przełamać. Ale o kurde, tu też się paliło ewidentnie, nie?
Nawet czuć spalnizną, nie?
Czuć, czuć taki zapach, o kurczę, co tu jest? Patrz, tu jest... Wow, toalety tu były.
No.
Jest strasznie, tu jest jeszcze taki zapach, widzowie.
Chyba
Można nawet teoretycznie wyjść na dach, ale nie wygląda on zbyt stabilnie, więc nie będziemy ryzykować, bo wiecie, no jakby się zapadł czy coś w tym stylu, nie byłoby za fajnie. Aczkolwiek, no tu jest po prostu dach. Tyle zostało z lustra. Trochę mnie tu może będzie widać? Nie, nawet praktycznie nie widać.
Wyruszyliśmy dalej, bo na górnym piętrze zostały nam tylko ostatnie pokoje.
Oj, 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 widzowie, biedny fotel. Cały się spalił. Mamy też specjalne pomieszczenie, gdzie no wbiło troszkę...
jakaś sala bankietowa albo coś.
Tak, i trochę malarzy grafiki tu było, jak widać, zobaczcie.
Artyści.
Tak, artyści, nie no, szczerze tu akurat nieźle to przyzdobili.
Patrz tu, jakie fajne.
I jest jakiś dźwięk, jakby coś leciało, jakiś dron, nie wiem, czy to słyszycie, bo ten mikrofon może tego nie zbierać.
Namierzają nas.
Można nawet wyjść na taras. Widoczki fajne, naprawdę, to był niezły budynek. No, szkoda, że już nieczynny. A więc schodzimy na dół, no i będziemy szli i kierowali się w stronę piwnicy. Tam boję się, że kogoś możemy spotkać. Czy to jest trumna, widzowie? Co to jest? Ej, ja się tam boję wejść, szczerze, jak to widzę.
No to później pierwszego.
Dobra, idź pierwszy. Mam nadzieję, że trumna to raczej nie jest tylko jakaś szafka.
Wyjście ewakuacyjne.
Ale... Co tu robi? Wyjście ewakuacyjne, okej. Szatnia damska, to nie mogę wchodzić. Nie, no dobra, wejdziemy.
A, wchodź. Nikogo nie ma.
Pokaż, zaświeć tu. Mam nadzieję, że nikogo nie ma. Ej, tu są jakieś rzeczy normalnie. Widać, jeszcze sporo mebli tu pozostawało. No nieźle.
Prawie nówki.
Nówki. <laughs> Widzicie tą dziurę w ścianie? O Jezu, co to był za dźwięk, widzowie? Nie wiem, czy to słyszeliście. Tu jest jakiś niefajny dźwięk, nie wiem, czy to słyszycie.
Rzeczywiście był to dźwięk człowieka, ale o tym dowiecie się w dalszej części, jak będzie pewne spotkanie.
Tutaj widzę, że wujek znalazł też bardzo ciekawe pomieszczenie. Co my tu mamy w ogóle?
R T V.
R T V mówisz? <laughs> Zakładka telewizorów. I patrzcie to. Trochę tych telewizorów tu leży. Zobaczcie, co znaleźliśmy tutaj. Możesz zbliżyć. No, jest to jakieś kółko jakby od wózka, więc też dosyć...
Albo hulajnogi.
Albo jakieś hulajnogi dziecięcej. Trochę dziwne, ale to jest jeszcze ciekawsze. Mamy tu, tak, tajemniczy pokój.
Czeluście piekieł.
Widzowie, znalazłem jakiś ukryty pokój w opuszczonej restauracji, do którego normalnie raczej nie da się wejść, ale na szczęście ktoś rozwalił drzwi i...
Jestem w środku. W sumie to nic specjalnego tutaj nie ma. Aczkolwiek patrz te okna.
Zamurowane.
Wszystko zamurowane, jakby tu kogoś więzili.
Mm.
W następnym pomieszczeniu mamy kilka ciekawych kartek, chyba jeszcze za czasów działania. O, widzisz, działalność hotelowa.
Rachunek?
No, coś takiego, gastronomia. Trochę rachunki mieli spore, jeszcze nawet jest podpis.
Mm.
I takich kartek y, można tutaj znaleźć dużo więcej, jak widzicie. Kawał ciekawej historii, jakby kogoś to interesowało, to cały czas takie kartki na dole tu są.
A tu co mamy?
Tu jest jakieś duże pomieszczenie i masa gratów. O, nawet lodówka jest.
Lodówka. Widziałeś? Stara. Tutaj też lodówka.
Kolejne ciuchy, coraz więcej ich tu. Widzowie, drugie wejście do podziemi. Tamte mamy już zaliczone, ale tu jest mocniej. Tu jak wujek był jakiś czas temu, to mówił, że właśnie spotkał pewnego bezdomnego. Ja na szczęście nikogo na razie nie widzę, ale za to widzę dużo innych dziwnych rzeczy. Zwróćcie uwagę. Tak to się prezentuje. Ej, tu jest naprawdę strasznie. Tu jakbym jakąś czapkę znalazł, patrz.
To nie jest czapka, to jest na kolannik, na kolana.
Na kolana to jest?
Tak, na, ochraniacz na kolana.
Patrzcie to, widzowie.
Że jak klęczysz, żeby ci nie kolana nie uwierały, wiesz?
Okej, ciekawie. Buty, jakieś najacze. Dobrze, że jeszcze nikogo nie spotkaliśmy, ale boję się, że w każdym momencie może się to zmienić, bo...
A ja ci powiem, tu też jest niebezpiecznie, zobacz, co się dzieje, widzisz? Żeby nam coś na łeb nie spadło.
No widzę, tu jest mocno niebezpiecznie, nie? Żeby to się nie zawaliło. Tam są jakieś tunele, widzowie, nie wiem, czy to są jakieś tajne przejścia. Ale pozwólcie, że tam akurat to wchodzić nie będę, bo jest bardzo wąsko i cały bym się uwalił. Tutaj mamy pokój z oponami. Tam jakaś czerwona ścierka. Okej, tu są drzwi. Wow.
I te drzwi były kiedyś otwarte, teraz są, widzisz, też są jakoś zabezpieczone.
Zamknięte. Jakby ktoś nie chciał, żeby tu wchodzić.
Klatka schodowa.
Znaleźliśmy jakieś biuro. Zobaczcie. Tu ktoś kiedyś podpisywał pewnie wszystkie papiery. Obcym wstęp wzbroniony. Dobra, no to idziemy. My nie jesteśmy obcy.
A już za chwilę najmocniejszy moment tego filmu, gdzie dojdzie do konfrontacji z pewną osobą. Oglądajcie do końca.
O tym mówiłem. Widzisz?
O kurde. Co to jest, widzę.
Prawdopodobnie, wiesz, zbiornik na jakąś ropę, na coś, żeby do, do ogrzewania.
Ale nawet czuć.
No.
Czuć tu strasznie zapach ropy.
Może do środka spojrzeć, to musiałbyś tam wejść.
Widzowie, robię to dla was. Spróbuję, spróbuję tutaj wbić. Wow. Dobra, udało się. I zobaczymy, co jest w środku. Wy będziecie widzieli, ja tak niezbyt. Jest coś tam ciekawego?
Nie, puste, to jakieś, po jakimś paliwie chyba.
Okej. Mordeczki, kolejne buty i to takie naprawdę dosyć świeże, jakby ktoś się tu zostawił i zaraz miał wrócić. Więc nie wiem, ile nam zostało czasu, zanim ktoś nas tu namierzy. O, widzowie, zobaczyłem zabitego gołąbka. Nie będę wam tego pokazywał. Nie był to za fajny widok.
Cała restauracja już zwiedzona, a teraz czas na domki letniskowe.
To jest ścieżka do tych domków?
Nie wiem, nie byłem tam nigdy.
Dobra. Przejdźmy się tędy i zobaczymy, bo są jakieś domki letniskowe niedaleko, widzowie. Tu jest ten budynek, gdzie byliśmy. Okej, chyba znaleźliśmy. Patrzcie, tu jest jeden domek, tam jest drugi. Mam nadzieję, że tu nikogo nie spotkamy, bo prędzej bezdomni pewnie w takich domkach by sobie poszli, które są troszkę bardziej w lesie.
No i tak oto zmierzaliśmy do pierwszego domku, który miał już coś takiego mrocznego w sobie, ale to jeszcze nie było to.
O, dobra, da się wejść do pierwszego z nich, więc zobaczymy, co tutaj się kryje.
Tylko uważaj na te drzwi, żeby się nie...
Dobra, będę uważał.
Chyba trzeba się schylić.
O, też troszkę A G D, tu coś leży.
Poszewki.
A, poszewki tu były.
No to było jakieś takie pomieszczenie gospodarcze.
Tak, tak, to jest pierwszy, pierwszy domek tutaj właśnie, takie pomieszczenie gospodarcze.
Pod te domki chyba, wiesz?
Niektóre z tych budynków były ciężko dostępne i trzeba było przebijać się przez chaszcze.
O Jezu, dobra, coś rzeczywiście jest. Ej, tam leży łóżko jakieś. Tu się najbardziej szczerze boję wejść. Będę mówił trochę po cichu. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Są normalnie takie domki, widzicie? Patrzcie, jakiś koc. Okej. Na razie nie słyszę żadnych dźwięków. Chodźmy może najpierw na bliźniaki, nie?
To było chyba takie dwa, dla dwóch. No, coś takiego.
Dobra, tu jest czysto. Tu też nic raczej nie ma.
Kiedyś było.
O kurde. Wow.
Komin? Nie.
Tak, kominek.
Komin? Kominek, faktycznie.
Normalnie kominek jest.
Ten domek był pusty, ale żeby dostać się do kolejnego, musieliśmy pokonać cięższą trasę.
To jest właśnie urbex, to są chaszcze.
To jest urbex, widzowie.
Tu też są...
Kolejne dwa domki. Okej, te domki wyglądają bardzo podobnie do poprzednich, ale może coś ciekawego skrywają w środku, więc chodźcie ze mną. Wejdziemy tam razem, widzowie. Idę jako pierwszy i mam nadzieję, że nic ciekawego tutaj takiego, co mogłoby mnie zaatakować, mnie nie spotka.
No nigdy nie mów nigdy.
Patrz, co tam wisi. Tutaj, tutaj, tutaj.
Dach się zawalił.
Okej, to jest dach, myślisz? Chodźmy najpierw tu.
No tak myślę.
Dobra, tu jest czysto. Ale zapach w ogóle taki niefajny. O kurde.
Stęchlizna.
I rzeczywiście zawalony dach.
No bo to z drzewa zgniło i się zawaliło.
No.
Niestety usłyszał nas ktoś z bliźniaczego domku po drugiej stronie.
Nie, spokojnie, nie będę pana nic nagrywał. Możemy wejść tutaj chociaż, żeby nagrać dla widzów, żeby zobaczyli.
Pan się zgodził, żebyśmy szybko nagrali, no i powiedział tylko, żeby nie nagrywać i nie pokazywać jego.
Ma tutaj, jak widzicie, swoje specjalne łóżko. Tak to wygląda. No i tutaj żyje. Póki co jest bezdomnym, ale mam nadzieję, że to się zmieni. W tym domku właśnie na co dzień funkcjonuje.
Nie ukrywam, jak na początku do nas wybiegł, to mocno się przestraszyłem i nie wiedziałem, co się dzieje.
Na szczęście pan okazał się bardzo miły i porozmawialiśmy z nim trochę. Mówił, że widział nas już w tamtym dużym budynku. Nawet poszedł tam zerknąć, kto to. Więc generalnie rzeczywiście tamte dźwięki, co słyszałem, to mógł być on. Można trochę powiedzieć, że ktoś nas śledził, ale na szczęście pan nie miał żadnych złych intencji i nic nam nie chciał zrobić. A teraz idziemy w takich chaszczach, Specjalnie po to, żeby dostać się do kolejnych domków.
Tu zobacz też, widzisz?
No. Też ktoś tu mieszka, myślisz?
Znaczy się tak być może.
No jakaś sofa jest zawsze, nie?
Myślałem, że nic przerażającego już nas dzisiaj nie spotka, ale jednak się myliłem.
Tu mamy jakąś dziurę.
Studzienka jakaś.
Studzienka. I ostatni już na pewno teraz domek. Ale co tu jest przed nim? O kurde. Dobra, do tego domku szczerze najbardziej się boję wbić. Ale wielka pajęczyna. Jakieś bokserki. Tu ktoś mieszka jak nic. Patrz, nawet dywany są.
Tętni życiem.
No, ej, tu ktoś może być. Odpal latarkę.
O, zobacz, widzisz?
No kurczę, tu ktoś jest jak nic, nawet wózek widzowie kolejny. Ewidentnie to jest...
No, aż trochę deptasz tutaj tędy.
Nie chcemy nic zniszczyć nikomu, ale no rzeczywiście ktoś tu mieszka. Zobaczcie te drzwi w ogóle, jak one wyglądają. Idziemy na drugą stronę. Normalnie to jest dywanik. O kurde. No dobra. Tu już chyba widzowie bez dwóch zdań wiecie, że ktoś mieszka. Zobaczmy. No, tu też widać, że wszystko poznoszone. Kolejne łóżko. Ale zapach niefajny.
Mm.
Dobra, stąd zawijamy, zanim ten ktoś tu przyjdzie.
I tym oto akcentem kończymy naszą wyprawę. Mamy nadzieję, że wam się podobało.